Witajcie w nowym filmie po dłuższym czasie, ale w końcu się udało. Mam dla Was drugą część przepisów na przepyszne wege sałatki. Znowu mamy pięć przepisów i bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, który jest dosyć krótki. Wszystkie przepisy, właściwie proporcje macie w opisie, tak mniej więcej, bo z sałatkami jednak jest tak, że bardzo dużo tutaj e, wrzucacie po prostu to, co akurat macie w lodówce. Takie, jakie warzywa macie otworzone, że tak powiem. W sensie macie pół pomidora, to wrzucacie pół pomidora. Macie akurat puszkę z kukurydzą, wrzucacie tą resztkę, co Wam została. Uwielbiam tak robić sałatki. Dla mnie sałatki to jest takie perfekcyjne jedzenie. Śmietnik. To naprawdę dobrze się sprawdza, bo możecie wyjeść wszystko, co Wam zalega w lodówce, więc zapraszam na sałatkowy film.
Na pierwszy ogień idzie sałatka z halloumi, czyli taka sałatka, która jest ze mną już od dawna. Jak tylko poznałam ser halloumi, to wiedziałam, że koniecznie muszę go wrzucić do sałatki, do tony warzyw, bo będzie to przepyszna sprawa. I to prawda, ten ser halloumi sprawił, że mogę zjeść naprawdę dużo warzyw. Jeżeli chodzi o warzywa, to taka dosyć pełna dowolność, ale od siebie polecam Wam bardzo czerwoną cebulkę, bo fenomenalnie pasuje do halloumi. A tak to dajecie, co macie w lodówce. Sałatki to są tak zwane, to są tak zwane dania śmietniki. Jeżeli chodzi o sosik, to to jest mega proste. Albo jogurt naturalny z przyprawami, sól, pieprz, czosnek może, ale niekoniecznie, albo odrobinka do tego majonezu dla lepszej konsystencji i takiego odrobinkę tłustszego smaku. Ja uwielbiam tę sałatkę, bo halloumi jest takim serem, który tak totalnie skrzypi pod zębami. Wiem, że niektórzy tego nie lubią. Ja to, ja bardzo lubię to uczucie i jest to takie, że o, trafił się kawałek z halloumi, ale pysznie. Yy, więc yy, totalnie polecam i pamiętajcie, żeby do sałatki dorzucić coś kiszonego albo korniszona, jakiegoś takiego właśnie ogórka ze słoika kiszonego lub właśnie takiego w occie, bo to zawsze robi robotę. To jest taki dodatkowy smak, takie przełamanie, takie orzeźwienie. Dla mnie ogórki kiszone są takim orzeźwiającym składnikiem. Chyba że lubicie na przykład inne kiszone rzeczy, to myślę, że też. Ja jestem team tylko ogórki i tylko kapusta kiszona i to jest wybitne. W drugiej sałatce pod lupę bierzemy kotlety sojowe i zrobimy z nich takie chrupiące fileciki, które możecie wykorzystać później nie tylko do sałatki, ale też do wielu, wielu zupełnie innych dań albo też innych sałatek. Po prostu takie odmoczone i mocno odciśnięte kotlety zasypuję przyprawą moją ulubioną mięsną i koniecznie bułką kukurydzianą. Wszystko dokładnie mieszam i później smażę to na kapce oleju, no tego oleju mniej, więcej. Później je odsączam, ale tutaj fajnie się na tym oleju robią i one są takie chrupiące, takie totalnie chrupkie, w środku mięciutkie, z zewnątrz Robi się taka, taka chrupiąca obwódka, taka niby panierka, ale też nie do końca, bo ta mąka nie robi do końca takiej panierki. Ciężko mi to wyjaśnić, to są takie przepyszne fileciki. Ja je sobie robię czasami do sałatki, czasami do obiadu, tak o, czasami jakiś bowl, może nawet do burgera. Generalnie świetny pomysł na kotlety sojowe. A jeżeli szukacie jeszcze więcej pomysłów na kotlety sojowe, mam na kanale chyba nawet trzy filmy z kotletami sojowymi, więc koniecznie obczajcie. Tutaj postawiłam na niby klasyczny zestaw warzyw, ale dodałam twista w postaci suszonych pomidorów, fajnie się sprawdziły. Do tego oczywiście zwykły pomidor malinowy, bo czy byłaby sałatka bez pomidora malinowego. Ogórek, żeby chrupało. Oczywiście coś korniszonowego. Korniszon musi wlecieć, bo jak zrobić sałatkę bez korniszona albo kiszonego, błagam Was. Ponownie dajecie, co akurat macie w lodówce. Jakbym miała na przykład resztkę kukurydzy w puszce, to bym oczywiście wrzuciła. Jakbym miała cebulkę, jakieś fasolkę też z puszki, no tutaj jest dowolność. Do tego oczywiście jogurt. Moim zdaniem jest to najlepszy sosik, bo nie jest to jakiś taki tłusty sos. Cudnie ten jogurt oblepia wszystkie składniki, jak doprawicie solą, pieprzem. Moim zdaniem w większości sałatek to jest wystarczająco. Czasami robię inny sos, ale zazwyczaj jak robię sałatki, to bazuję jednak na jogurcie, bo jest to po prostu moim zdaniem najlepsza opcja. Do tego oczywiście te chrupiące kotleciki sojowe, one sobie odleżały chwilę na ręczniku papierowym, żeby tak z nich tłuszcz jeszcze, niech odcieknie wszystko. I do tego schrupczony chleb na grzanki, też super szybka sprawa, na patelnię do piekarnika albo do airfryera i mamy. Coś tłustego by się przydało, takiego zdrowego, więc albo słonecznik, albo pestki dyni, albo awokado, coś dodajemy takiego, żeby właśnie zdrowe tłuszcze podbić i gotowe, pyszna, taka naprawdę bardzo chrupiąca sałatka. A jeżeli o chrupnięciu mowa, to nasza trzecia sałatka to sałatka z tofu właśnie w takiej chrupiącej, mielonej formie. To jest tak naprawdę tofu, które robię do wszystkiego, do wrapów, do makaronów, do frytek ze wszystkim. No to jest coś, coś naprawdę wspaniałego. Takie tofu pokruszone, do tego dodajemy troszkę oleju, troszkę sosu sojowego i tonę przypraw. I tutaj sobie nie żałujcie, może być sama do mięsa, ale może być tak. Papryka słodka, czosnek, cebulka, pieprz, sól. Ja akurat dzisiaj dodałam taką do mięs, czy tam do gyrosa. Wykorzystałam po prostu taki gotowy zestaw i pieczemy to w piekarniku. Możemy to robić w airfryerze, możemy to zrobić na patelni. W piekarniku to wychodzi tak fajnie, naprawdę chrupiąco i nie trzeba żadnego więcej oleju. I oczywiście standardowy zestaw warzyw, jaki macie. U mnie zazwyczaj są to te same warzywa, dlatego że ja raczej kupuję bardzo te, praktycznie cały czas to samo. Czasem kupię jeszcze jakąś rzodkiewkę, ale zazwyczaj mam w domu zieleninę, ogórka, pomidora, cebulkę, coś słoikowego. Powtarzam się, wiem, ale słoikowe ogóry muszą być. Dzisiaj dodałam do tej sałatki awokado. Tak naprawdę to Robicie sobie bazę z tofu, składniki pozostałe, warzywa, mogą się to absolutnie wymieniać. Miałam akurat dojrzałe tofu, więc poszło, żeby wykorzystać, żeby się nie zepsuło, bo awokado strasznie szybko się psuje. I do tego oczywiście nasz ym, dressing, który dressingiem nie jest, bo jest to po prostu jogurt z przyprawami, ale nazwijmy to dressingiem. Trochę jeszcze słonecznika, wszystko dokładnie mieszamy, posypujemy to wszystko tym naszym chrupiącym, przepysznym, aromatycznym tofu, które jest po prostu obłędne i naprawdę tak chrupnie. No ja uwielbiam te, te różnice konsystencji w sałatkach, że mamy coś miękkiego, mamy coś chrupiącego, do tego dorzucacie jakiś chlebek, grzanki, na co macie ochotę, albo jecie bez żadnych węglowodanów yy, i macie naprawdę przepyszną sałatkę. Kolejna sałatka to coś takiego bardziej pożywnego, bardziej odżywczego, bardziej się najecie, bo robimy taką sałatkę z tortellini, więc gotujemy tortellini, ja mam takie z grzybami, zajmujemy się resztą składników. Kroimy mozzarellę, u mnie taka light, na takie dosyć drobne kostki, tutaj wszystko kroimy dosyć drobno. Do tego będziemy używać różnych warzywek. Mamy tutaj ogórki korniszony, oczywiście kiszony też, bo tutaj fenomenalnie pasował, ale akurat mam słoik z korniszonami, więc wykorzystujemy je, robiąc takie plasterki. To będzie świetne przełamanie całego tego dania. A skoro już o przełamaniu mowa, to jeszcze dorzućmy coś takiego kwaśnego, octowego, czyli coś, co uwielbiam, pieczarki marynowane. Jeżeli postawicie koło mnie taki słoik pie- pieczarek marynowanych, to zaraz ten słoik zniknie. Ja po prostu kocham te pieczarki. Podczas tego przygotowywania sałatki też oczywiście podjadłam. Ja nie wiem, co jest takiego w tych octowych rzeczach, że ja takie kocham. Te pieczarki mogłabym dosłownie cały słoik wyjeść widelcem czy łyżką. Nie zrobiłabym tej sałatki, więc trzeba się naprawdę pilnować, jak lubicie takie rzeczy. U mnie powinni takie, takie rzeczy, słoiki z pieczarkami trzymać pod zamknięciem, żebym przypadkiem nie zjadła. Bazą oczywiście jest fasolka i kukurydza, bo fasolka, mozzarella, tutaj mamy źródła białka, do tego jeszcze w tym tortel-, tortellini było coś tam białkowego, więc mamy spoko zestaw, do tego sól, pieprz, nic więcej nie trzeba. Standardowo dressing na bazie jogurtu, odrobina majonezu dla smaku, ja mam taki light um, z Go Vege i on jest fenomenalny, czosnek ostudzone, a tak naprawdę przepłukane zimną wodą tortellini. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby ten sosik był dosłownie wszędzie i to jest taki posiłek idealny do lunchboxa. To jest taka sałatka, którą się naprawdę najecie, bo to jest taka, wiecie, bardziej kaloryczna sałatka, tutaj więcej jest treściwych rzeczy, więc to jest naprawdę bardzo fajny posiłek. A jeszcze jak podacie sobie z kromką chleba, ja podałam z taką stostowaną kromką i resztką awokado, żeby doło-, dołożyć troszkę zdrowych tłuszczy, to naprawdę robi się z tego bardzo fajny posiłek. Wcale nie taka, wiecie, przysłowiowa sałatka bardzo lekka, tylko taki fajny, porządny posiłek, bo jest tutaj, jest tutaj co zjeść. Więc bardzo polecam Wam tę sałatkę na przykład do lunchboxa albo na taki właśnie większy posiłek, jak potrzebujecie.
Ostatnia sałatka to coś dla fanów y, owoców w wytrawnych posiłkach, bo mamy tutaj zieleninę, gruszkę, orzechy włoskie, ser typu feta, taki wiecie, sałatkowy. To tutaj świetnie działa, świetnie pasuje. Do tego grzanki ugrillowane i robimy sosik i ten sosik jest właśnie zupełnie inny niż poprzednie, na bazie masła orzechowego. Daję trochę masła orzechowego, sól, pieprz. Ja mam takie twarde strasznie masło, więc dolałam sobie gorącej wody, żeby zrobić z tego prawdziwy sos. Nie wszystko się tak super roz, rozmieszało, ale to nie szkodzi. Ważne, że jest to w miarę płynne i da się to wymieszać. Polewam to wszystko tym e, naszym orzechowym sosikiem. Tutaj naprawdę prostota, po prostu ciepła woda, masło orzechowe, przyprawy, nic tutaj więcej nie trzeba dodawać. Wszystko to sobie dokładnie mieszam, żeby wszędzie ten sosik nasz przepyszny był. Jest to takie połączenie smaków, gdzie ten owoc naprawdę pasuje. Ja wiem na przykład, że jest mnóstwo fanów pizzy z ananasem. Ja niestety do nich nie należę, ale tylko dlatego, że ja nie lubię ananasa. Nie jestem przeciwniczką słodko-słonych połączeń, ale na przykład jadłam sałatkę kiedyś z truskawką i to mi nie pasowało, no ale też moim zdaniem truskawka to jest rzecz, którą powinno się jeść wyłącznie na surowo. Szkoda jej marnować na inne rzeczy, ale jeżeli chodzi o taką właśnie sałatkę z serem i gruszką, to moim zdaniem gruszka pasuje fenomenalnie do wytrawnych dań.